Yo. Tak na szybko nawinę a propos tej abstrakcji kwantowej. Są to prace w pełni automatyczne, tak jak wspominałem. Wchodzące w niejaki taniec z nieskończonością. Poprzez ten pełen automatyzm, oddanie procesu twórczego w ręce przypadku, umożliwiam jako artysta wejście w rezonans z tą kreatywną energią, która otacza nas wszystkich, wszędzie, zawsze, która jest odpowiedzialna za kreację tej rzeczywistości. Jest to inteligencja, kosmiczna inteligencja, która znajduje się w każdym z nas. W momencie wyłączenia myślenia o materii, chaotycznej pracy z różnymi kolorami, z różnymi mediami, tworzą się tego typu prace. W tym przypadku są to dwa obrazy namalowane na papierze czerpanym. Malowałem je w Sopocie na ulicy. Każdy z nich był malowany innego dnia. Sobota to jest niedziela. Dzięki tej pracy z nieskończonością wszystkie moje obrazy mają wyjątkowe usposobienie, może tak bym to nazwał, w którym zawiera się nieskończoność. Kwanty w moich pracach, oprócz tej przypadkowości i procesom, które nie są do końca zależne od nas, wchodzą w interakcję z nieskończonością. Tak tutaj ciekawym przykładem jest to, jak te dwa osobne obrazy przez ten przypadek, który nie do końca jest przypadkowy, ponieważ jest to kreatywna wola wszechświata, zgrywają się ze sobą. Nagle, magicznie, nie planowałem tego, a jednak po złączeniu ich dwóch wiele elementów jest niemalże dociętych na wymiar. Są właściwości, które ma prawie każdy z moich obrazów, przez to, że są to obrazy abstrakcyjne, niereprezentatywne, nieobiektywne, totalnie odchodzące od materii. To jest jedna z rzeczy, które są istotne w mojej twórczości. Nie maluję niczego, co Faktycznie ma oparcie w rzeczywistości. To jest totalne odejście od tego. No w tym momencie umożliwia to faktycznie odzwierciedlenie wielowymiarowości naszej egzystencji. Ta kreatywna energia po prostu płynie przeze mnie na płótno, dzięki czemu powstają takie organiczne struktury przepełnione kolorem, kształtem, ale też chaosem. Chaosem, mógłbym też powiedzieć entropią, która w momencie podwyższania jej stanu, właśnie tego entropicznego nieuporządkowania, tak naprawdę zwiększa swą, nie wiem, taką ostrość. Ostrość. Jest wiele momentów w moich pracach, na których mógłbym zakończyć malowanie. Jednakże no ta entropia po prostu musi wejść na jakiś tam poziom, żeby faktycznie oddawało to w pełni swą kwantową naturę. Kwantową naturę, w której w sumie wszyscy jesteśmy. Są to raczej nowe odkrycia, takie w miarę nowe. Jako że nasza rzeczywistość z natury po prostu jest kwantowa. Od tego nie ma jakiejś tam separacji dużej. Wszyscy jesteśmy wystawieni na współdziałanie z tą kwantowością. Nie każdy zdaje sobie z tego sprawę na co dzień. Najprostszą kwantową gdzieś tam rzeczą, z którą faktycznie mamy na co dzień styczność, jest samo w sobie światło, które <laughs> tutaj też, jakby nie patrzeć, w pracach wizualnych odgrywa kluczową rolę, odbijając się od materii właśnie obrazu.
O abstrakcji kwantowej. Pojebane.